Wyobraźcie sobie, że przez całe swoje życie budujecie swoją pozycję polityczną na szczuciu, dehumanizowaniu i podsycaniu strachu wobec mniejszości. Że wasze wypowiedzi sugerują, że każdy uchodźca to potencjalny gwałciciel, złodziej albo morderca. I że w waszym słowniku lewactwo to nie pogląd, tylko obelga. A zdrajcy narodu to po prostu ci, którzy się z wami nie zgadzają. No i potem nagrywacie film, w którym szlochacie do kamery, bo ktoś was skrytykował. I właśnie tradycyjnie taką właśnie hipokryzję w najczystszej postaci serwuje nam Ewa Zajączkowska-Hernik.
Coś bardzo złego dzieje się z obecnym światem i przyzwolenie na lewacką agresję jest wręcz niewyobrażalne. Chciałabym porozmawiać znów o hejcie. O hejcie, który jest coraz bardziej powszechny, o hejcie, który wylewa się po prostu strumieniami z tej lewej, tolerancyjnej strony sceny politycznej i społecznej.
I dosłownie w tym samym materiale sugeruje, że za śmierć Charliego Kirka odpowiada to całe lewactwo i że zginął przez prawicowe poglądy.
Zginął tylko dlatego, że ma poglądy odmienne z tą lewacką częścią społeczeństwa.
No bo przecież jeżeli prawicowy aktywista ginie od broni palnej, no to wiadomo, zabił go lewak. No i teraz, jak już wiemy o sprawcy nieco więcej, to cała ta narracja, delikatnie mówiąc, się sypie. Otóż okazuje się, że gość był oderwanym od rzeczywistości trolem z internetową schizą, który nienawidzi i prawicy, i lewicy. No i miał naboje z napisem If you read this, you are gay. Naprawdę ciężko stwierdzić, czy to był zamach polityczny, performance, czy jakiś toksyczny miks internetu, gier i antyspołecznego rozpadu psychiki. No ale Ewa nie potrzebuje faktów, a dla jej zwolenników wystarczy trigger, żeby ruszyła cała karuzela histerii. Powiedz mi, Ewa, czy zrzucając winę za śmierć Kirka na całą lewicę świata to jest hejt? Bo moim zdaniem to jest definicja hejtu i budowania murów między ludźmi. I żeby było jasne, po lewej stronie też są dzbany, tak samo jak i po prawej. Po śmierci Kirka na pewno znajdziesz paru ogórków, którzy się cieszyli. Tak samo jak po śmierci Pawła Adamowicza można było znaleźć wpisy typu należy mu się medal albo następny Rafał. I to właśnie jest hejt, bez względu na to, z której strony leci. Ale projektowanie tego typu zachowań na całą stronę sporu politycznego jest najzwyczajniej w świecie intelektualnie biednym uproszczeniem rzeczywistości. Lewica nie buduje swojej tożsamości politycznej na nienawiści wobec uchodźców, kobiet, osób LGBT czy muzułmanów. No a Ewa Zajączkowska owszem. Cała jej kariera to jeden wielki zlepek pogardy, insynuacji i pompowania oburzenia. Zresztą w tym samym nagraniu Ewa płacze na hejt i mowę nienawiści w stosunku do ludzi o nieporównywalnie większym autorytecie i kulturze osobistej niż ona sama. Ona naprawdę nie widzi różnicy między byciem krytykowaną a byciem hejtowaną, bo sama od lat żyje w bańce, w której każdy, kto się z nią nie zgadza, to lewactwo, troll albo wróg ojczyzny. No a potem, kiedy następuje zderzenie z rzeczywistością, to płacze, że to niesprawiedliwe. Nie mnie oceniać, czy to sprawiedliwe, no ale chyba tak po prostu działa karma. Jak przez lata karmisz internet syfem, to nie udawaj teraz, że jesteś zdziwiona, że w komentarzach wybija szambo. No i przepraszam bardzo, Ewa, ale jak już tak płaczesz na hejterskie komentarze w twoją stronę w socjalach, to może zacznij od moderacji pod własnymi postami, gdzie od lat trwa karuzela rasizmu, pogardy i antyukraińskich bredni i czystego ścieku, który idealnie wpisuje się w rosyjskie narracje.